No, po raz kolejny wybraliśmy się z grupą zaprzyjaźnionych pacjentów na wyjazd integracyjny w Bieszczady tym razem. Jesteśmy w Uhercach Mineralnych i będzie dzisiaj podróż drezynami. Wszyscy są zadowoleni, startujemy. Drobne opady deszczu nam w ogóle nie przeszkadzają.
Ten rok minął tak, że po prostu jest dużo lepiej, no bo wiadomo, po operacji i teraz jest normalność tak zwana, nie? Można chodzić, funkcjonować, jeździć kolejką, robić wszystko.
Prawie wszystko, prawie wszystko.
Prawie wszystko.
A prawie robi wielką różnicę.
Tak. Takich dwóch wariatów, co tu jest obok nas, to też lubią sobie psyk.
No to faktycznie, jestem na wyjeździe RZO drugi raz i no imponują mi tu ludzie. No, widzę po prostu, że te ograniczenia, które ja widzę, że mam, po prostu no tutaj one znikają, tak, po tej operacji.
Nazywam się Halina Majkusiak, jestem 31 lat po wypadku samochodowym. Dzisiaj jechałam rowerem, gościu jechał samochodem i mnie potrącił. Próbowałam tą nogę swoją ratować przez 9 lat, nie udało się i nastąpiła amputacja, gdzie chodziłam w protezie lejowej, gdzie niestety stan zdrowia mojego się pogarszał, wręcz skóry, bo były różne tam dobierane. Nie udało się i dzięki kontaktom z Rzeszowskimi Zakładami Ortopedycznymi Udało mi się w tamtym roku zrobić osteointegrację, gdzie jestem z tego mega zadowolona. Polecam, bo dla mnie to robiło taką satysfakcję, że tak jakbym zaczynała wracać do tego, co było przed wypadkiem.
Takie nasze działanie jest to formą terapii. My pozwalamy osobom, które chodzą na protezach, udowodnić, że nie ma dla nich barier. Oni potrafią wszystko, a uważam nawet, że wielokrotnie są bardziej pracowici, bardziej wytrwali niż osoby, którzy mają, powiedzmy, wszystkie kończyny. Po spędzeniu czasu bardzo w sposób aktywny, w marszach, odpoczywamy teraz, lepiąc garnki. Jest to duży wyczyn manualny, powstają fajne, fajne garneczki i tym akcentem wyjazd jest zakończony.